W Tarnobrzegu odbyła się ostatnia kąpiel o wschodzie słońca w ramach pierwszej edycji projektu Jezioro Aniołów. Tym razem pięknego wschodu słońca nie było, a pierwszy raz padał deszcz. Mimo tego nie odstraszyło to uczestników, którzy dołożyli kolejną cegiełkę do budowy hospicjum dla dzieci chorych na nowotwory. Akcja będzie prowadzona w dalszym ciągu, ale w nowej formule. Druga edycja Jeziora Aniołów startuje już w listopadzie. Wszystko rozpoczęło się pierwszego lipca i także pierwszego lipca zostało podsumowane i zakończone. W ramach pierwszej edycji akcji charytatywnej Jezioro Aniołów odbyło się trzynaście kąpieli o wschodzie słońca. Niezależnie od tego, jaki to był dzień tygodnia i jaka była pogoda, chętnych, by pomagać w taki właśnie sposób, nie brakowało.
Udało się zebrać ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, z czego jesteśmy bardzo dumni. Dodatkowo mogę powiedzieć, że zrobił się bardzo duży rozgłos medialny tego. No i oczywiście dużo osób zaczęło dołączać, zaczęło wspomagać hospicjum, z czego jesteśmy bardzo dumni. Dzisiaj są medale, dzisiaj są też kupony rabatowe. Mamy prawie dwadzieścia firm, które wzięły udział właśnie w akcji, czyli każda osoba, która była przynajmniej dziesięć razy na Jeziorze Aniołów, dostaje kupony rabatowe do lokalnych firm. Będzie można skorzystać z rabatów, tak? To jest taka nagroda w ramach tego, że jednak byli przynajmniej te dziesięć razy.
No jesteśmy wzruszeni, bardzo się cieszymy, że tyle osób przyjeżdżało, przyjechało dzisiaj. Dzisiaj rozdajemy dyplomy i podziękowania i medale dla tych osób, które, które były na, na, na co najmniej dziesięciu edycjach. No i będzie wejście do wody i, i wspólna taka celebracja wschodu słońca. Bardzo się cieszymy tym, tym jak ta akcja tutaj została odebrana przez ludzi. Usatysfakcjonowani jesteśmy jak najbardziej. Cieszymy się, że, że tyle osób przyjeżdżało i wspierało budowę hospicyjnego Domu Aniołków.
Dokładnie o godzinie czwartej dwadzieścia trzy grupa około stu pięćdziesięciu osób w strugach deszczu zanurzyła się w Jeziorze Tarnobrzeskim. Akcji charytatywnych jest wiele, ale niezwykła formuła i kreatywny sposób niesienia pomocy jest dla wielu atrakcyjny i wzbudza ciekawość. Nawiązało się tu wiele znajomości, a nawet przyjaźni.
Pierwsza edycja była taka nieformalna, zaczęło się od kąpieli takiej grupki osób w ramach akcji Morze Aniołów i wtedy powstał pomysł na to, żeby zrobić właśnie taką kąpiel w Tarnobrzegu. I na pierwszej kąpieli rok temu lipcowej, już w ramach Jeziora Aniołów, było około dwieście pięćdziesiąt osób, także, także od razu, od razu był super, super odzew społeczeństwa. Zimą było ciut mniej, teraz jest z powrotem lato. Z jednej strony jest łatwiej, bo, bo jest ciepło, a z drugiej strony ten wschód słońca jest dużo wcześniej, więc ta pora jest trudniejsza do osiągnięcia.
Jestem bardzo zadowolony, szczęśliwy, że Grono osób, które się zaangażowało, przychodziło e, i wspólnie razem możemy budować dom hospicyjny. E, Myślę, że chcielibyśmy powiedzieć jedno słowo: dziękuję. Dziękuję za to, że byli, za to, że wspierali naszą fundację. E, Dziękuję w imieniu własnym współpracowników, organizatorów Jeziora Aniołów, ale też dziękuję w imieniu tych naszych małych podopiecznych.
Hospicyjny Dom Aniołków, który powstaje w miejscowości Skowierzyn, będzie gotowy objąć swoją opieką czterdziestu małych pacjentów. Budowa jest w fazie realizacji, a jej tempo i termin zakończenia inwestycji jest w dużej mierze zależny od posiadanych środków. Kiedy wedle planów placówka będzie gotowa?
E, Odpowiedziałbym, że chcielibyśmy jak najszybciej, bo wiemy, że ta placówka jest bardzo potrzebna, aby ona służyła przede wszystkim tym naszym małym e, mieszkańcom, którzy zmagają się z nieuleczalnymi chorobami. Dlatego też dla nas jest ważne, aby jednak ten budynek oddać jak najszybciej. Uzbieraliśmy ponad siedemdziesiąt tysięcy, jeszcze musimy doliczyć dzisiejsze. E, Także to, co w tym momencie jest wykonywane, to przede wszystkim praca nad, parte- nad podaszem budynku, e, prace nad, rozpoczęte prace nad dachem budynku, więc mamy nadzieję, że do końca roku e, zamkniemy stan surowy, bo już mamy zamówione okna, drzwi, e, mamy otrzymać dachówkę, e, płytki ceramiczne już na wykończenie oraz grzejniki, więc mamy nadzieję, że te prace będą szły naprzód.
Druga edycja Jeziora Aniołów będzie prowadzona pod hasłem Cztery pory roku. Kąpiel będzie odbywała się raz na kwartał i wedle planów ma być organizowana w soboty, by można było przygotować więcej atrakcji. Cel zbiórki pozostaje taki sam, ale zmienia się częstotliwość kąpieli.
czwartego listopada rusza następna edycja, zaczyna od zimowej edycji i to będzie jakby trzy imprezy w jednym. Jedna właśnie to będzie Jezioro Aniołów czwartego listopada, drugie to będzie rekord Guinnessa, e, który właśnie bije osobiście, czyli siedzenie na duszy w lodzie, a trzecia impreza współtowarzysząca to będzie e, ogólnopolskie rozpoczęcie sezonu morsowego, czyli robimy trzy imprezy w jednym, będzie potrójna siła. Wracamy czwartego listopada, żeby też nasze aniołki troszkę zatęskniły za całą akcją. Atmosfera jest anielska, można tak fajnie podsumować, jest bardzo dużo pozytywnej energii. E, tworzy się taka jedna wielka rodzina Jeziora Aniołów. Jedno słowo, dziękuję Wam, kochani, jesteście wielcy, macie wielkie serca.